siedemdziesiąt trzy osiemset, siedemdziesiąt trzy kilogramy osiemset gramów waży Dmitrijs Owsjannikows. Dwa zegarki. Nie wiem, może dwie tutaj strefy czasowe, a na wadze już Maciej Miszkiń. siedemdziesiąt siedem kilogramów trzysta pięćdziesiąt gramów, siedemdziesiąt siedem kilogramów trzysta pięćdziesiąt gramów waży Maciej Miszkiń. Dmitrijs Owsjannikows, bardzo proszę. Давай, пожалуйста. Будем сделать face-off, да? Pozycja bokserska, może najpierw Maciej Miszkiń kontra Dmitrijs Owsjannikows, starcie w kategorii super średniej, sześć rund. Jeszcze może panowie odwróćcie się na moment do fotoreporterów. Owsjannikows czy Miszkiń? Odpowiedź jutro podczas Wojak Boxing Night w Toruniu. Dziękuję bardzo.